Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Hoxley, a to są najważniejsze premiery bieżącego miesiąca. Zapraszam.
Each morning I look over to find you. Your eyes closed, head on the pillow, softly breathing. I kiss your cheek, repeating.
The world was driven into chaos. The war seemed to be lost.
With all due respect, Lieutenant, you're a disgrace to the uniform.
But from the ashes,
Commandant Carlos wants to see you.
hope emerges.
There's a ship coming in.
In this storm?
It's not the storm I'm worried about.
Beczka z rumem, pełna załoga na pokładzie i do dzieła.
Thin line separates hero and We need to find the pirates' den.
Risen 2 od Piranha Bytes pojawi się na rynku już 24 kwietnia na świecie, a w Polsce z delikatnym poślizgiem w postaci 3 dni.
Earn Steelbeard's trust. Try and find out if there is a weapon we can use against the Kraken.
Co nam zaoferuje?
Some men are forced to cross it for a higher purpose.
Pełne emocji, mrocznych zakamarków, ciekawej eksploracji, wyrazistych postaci, świetnego klimatu i zwrotów akcji w fabule wielu godzin rozgrywki?
To take an unknown journey
Tego chyba należy wymagać od zespołu, który odpowiedzialny był za powstanie takich znakomitych tytułów jak seria Gothic.
to save a world worth fighting for.
Po kilku trailerach prosty człowiek rzekłby pewnie, że to całkiem możliwe.
Separates heroes and renegades.
Pierwsza odsłona Risena przywróciła bowiem wiarę w Piranie.
Find the pirates' den.
Earn Steelbeard's trust.
Ponadto z zapowiedzi wynika, że producent nie zamierza zmieniać znanych z poprzednich gier
Try and find out if there is a weapon we can use against the Kraken.
Some men are forced to cross it for a higher purpose.
standardów. Spotkamy więc nauczycieli, od których nauczymy się nowych umiejętności, a także doświadczymy znanego już modelu od zera do bohatera.
To take an unknown journey.
Oprócz zastosowania starszych rozwiązań, chłopaki z Piranha Bytes uraczą nas także masą nowości w postaci np.
To save a world worth fighting for.
broni palnej czy magii voodoo. Zaskakuje też informacja o tym, że Cenega wyda do tej gry solidny dubbing, a także obszerną edycję kolekcjonerską.
We will stop her.
Zapowiada się ciekawie? O reszcie przekonamy się już 24 kwietnia.
And beyond death!
Gra, o której zaraz będzie mowa, to z pewnością swoista perełka dla ludzi ceniących sobie oldschoolowe produkcje, w których autorzy nie przebierają w wykorzystywaniu bardzo cenionych, a teraz niekiedy już zapomnianych rozwiązań. Czy Legend of Grimrock będzie taką perełką? Dowiemy się tego już 11 kwietnia, czyli w momencie, gdy gra pojawi się na światowym rynku. Czteroosobowa drużyna, którą dane będzie sterować każdemu, kto zasiądzie do produkcji fińskiego pochodzenia, masa zagadek, lochów, potworów do ubicia. No i co najważniejsze, wykonane to z myślą o wcześniej wspomnianych osobach. Soczysty RPG jak za starych dobrych czasów? Już niedługo się przekonamy. Podobnie jak saga o Wiedźminie nie doczekała się ekranizacji, tak samo pierwsza część gry opartej na jej uniwersum nie odnalazła swojego odpowiednika na konsolach. Druga część dobrze przyjętej gry, jaką niewątpliwie jest Wiedźmin II, ma jednak trafić na pozostałe platformy i to już niedługo, bo 17 kwietnia. A konkretnie na Xboxa, bowiem o PlayStation jeszcze nic się nie mówi. Spore opóźnienie w stosunku do wersji PC-owej ma on zrekompensować liczne ulepszenia wspomnianej już wersji. I tak, pojawi się nowe intro, outro, sporo nowych zadań w dla wielu zbyt krótkim i mało rozbudowanym trzecim rozdziale, a także multum poprawek. Co mają do tego wszystkiego gracze PC-towi? Ano sporo. W oddzielnym patchu dostaną oni to samo co konsolowcy i to całkowicie za darmo. Może więc nawet jeśli nie posiadamy oddzielnej platformy, warto by podobnie spróbować swoich sił z Wiedźminem.
Oh, that's too bad. The enemy's in our base! Defend the flag carrier!
Produkcje free-to-play bardzo dobrze przyjmują się w naszym kraju. W kwietniu przyjdzie nam zagrać dwie tego typu gry będące shooterami. Pierwszą z nich będzie Tribes Ascend, czyli coś dla fanów sieciowych naparzanek odgrywających się w odległej przyszłości, dla których fabuła stawiana jest daleko w tyle za masą akcji i jest tylko pretekstem do kolejnego starcia między drużynami. Z nią zetkniemy się już 12 kwietnia. Z kolejną, osadzoną za to w realiach niedalekiej przyszłości i będącą kontynuacją taktycznej strzelaniny z 2010 roku, już możemy się zapoznać.
Gra o tytule Blacklight Retribution jest już dostępna od 3 kwietnia. Grając w tą grę krew wprost wypływa z ekranu monitora. Tak przynajmniej wynika z zapowiedzi. Bloodforge ma być bowiem bardzo brutalną produkcją, w której brudny klimat ma być podsycany dodatkowo przez oryginalną oprawę graficzną. W grze wcielimy się w wojownika Kroma, który naraził się niestety potężnym celtyckim bogom. Teraz pozostaje mu tylko przedzierać się przez kolejne fale przeciwników, aby zwyczajnie przeżyć. Bezkarne ucinanie głów, rąk i innych części ciała z zastosowaniem różnego rodzaju uzbrojenia? Co z tego wszystkiego wyjdzie? Czy może coś na wzór God of War? Przekonamy się już 25 kwietnia na Xboxie 360.